Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiśniewski, a na drodze wojownika dzisiaj zwycięski, uradowany, ale przede wszystkim szczęśliwy, cały i zdrowy Rafał Błachuta po wygranej ze Swiatosławem Zimanowem. Wielkie, wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo, witam wszystkich.
Rafał, gdzieś tam w mix-zonie zdradziłeś mi, że no to zwycięstwo, przepraszam, nie smakuje tak, jakbyś chciał. Czemu taki stan zawdzięczamy?
Z tego względu, że jestem. Trenerzy dobrze mnie przygotowali, czuję się świetnie i chciałbym troszeczkę więcej pokazać, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, dalej zwycięstwo to zwycięstwo zawsze smakuje.
Ty byłeś nieco rozczarowany, iż Swiatosław, czyli no rywal mocny, ale bądź co bądź słabym rekordem był twoim przeciwnikiem. Czy były tutaj inne propozycje? Czy to było zastępstwo, czy to był pierwszy rywal?
Nie, to było zastępstwo, w ostatniej chwili został znaleziony rywal i to było powodem wybrania tego rywala przez organizatora.
A kto miał być twoim nominalnym przeciwnikiem?
Brazylijczyk z czarnym pasem, ale nie pamiętam, jak się nazywa, no niestety.
Jesteś teraz w bardzo dobrej formie. Ostatnio idziesz od zwycięstwa do zwycięstwa, między innymi w polu pokonany Dariusz Sierhej. Miko Achmala też odebrano ci to zwycięstwo. Powiedz, w jakiej perspektywie masz powrót?
W perspektywie mówiliśmy, możesz to powiedzieć.
Czasowo, bo widzę, że nic ci nie jest, przede wszystkim jesteś w dobrej formie. Dzisiaj bardzo szybka wygrana, także kiedy możemy się ciebie spodziewać?
To zależy, są rozmowy prowadzone już na temat następnej walki. Jeśli się uda, to na pewno w tym roku. W tym roku jeszcze na gali charytatywnej boksu zawalczę sobie. No i przyszły rok już też mam początek roku zaplanowany.
Rafale, ty w pewnym momencie zboczyłeś z tej drogi zwycięstw. Pojawiło się w twoim rekordzie dużo porażek, mimo iż byłeś bardzo doświadczonym zawodnikiem. Co dla ciebie było takim kamieniem milowym, że ty przekroczyłeś pewien etap, znów zacząłeś wygrywać? Czy to była zmiana mentalna, zmiana w podejściu do treningów, czy coś jeszcze?
Przede wszystkim praca nad głową, tak? Tutaj w pewnym momencie, pomimo tego, że przygotowania super wszystko szło, w walce odcinało mi głowę i to było powodem tego, że nie wszystko szło tak, jak bym chciał. Dlatego zacząłem pracować z psychologiem sportowym. Marcin, pozdrawiam cię serdecznie. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty i tutaj efekty są naprawdę super. Tak samo mogę powiedzieć Marcinowi, tak samo mojemu narożnikowi, Damianowi, Radkowi, dzisiaj również Adamowi. Super, super chłopacy, dziękuję bardzo, dziękuję całemu w ogóle klubowi. Dziękuję jeszcze raz bardzo, bo robicie świetną robotę.
Swego czasu wielu Finom utarłeś nosa, albowiem Artur Smarzyński ma całkiem niezłe chody, twój menadżer na gali Cage w Finlandii. Twój pojedynek z Miko Achmalą zakończył się twoją wiktorią, natomiast odebrano ci to zwycięstwo. Powiedz, czy możesz przybliżyć kulisy, dlaczego tak się stało?
Tutaj nastąpiły jakieś problemy ze strony organizacyjnej i całą sprawą zajmował się Artur Smorzyński, więc to pytanie najlepiej skierować do niego.
Mhm. Czy ty chciałbyś rewanżu w związku z tym, iż ta walka jest teraz uznawana za no contest, czyli za nieodbytą? Czy ty masz taką zadrę sportową, taką mobilizację po prostu, aby zrewanżować się Achmali?
Czy to można nazwać rewanżem wtedy? No raczej nie, aczkolwiek nie mam problemu, możemy jeszcze raz zawalczyć.
Ciężko, nie?
Podejrzewam, że wynik będzie bardzo podobny, jak nie taki sam.
Mhm. Powiedz, jak się dzisiaj tutaj bawiłeś w Bydgoszczy? Czy ta lokalna scena sportów walki w twojej opinii no jest w stanie odżyć troszeczkę po tym okresie covidowym?
Na pewno to pomaga, to nie zaszkodzi, pomaga. Im więcej takich lokalnych imprez, tym więcej zawodników może pokazać się z mniejszym rekordem. Fajnie, że są aspekty, że biorą osoby, które są bardziej doświadczone, to jest takie mieszane pro z amatorskim, więc jak najbardziej na plus.
Mhm. Rafał, żyjemy dla sportu, dla emocji, dla was, wojowników. My, dziennikarze, robimy wywiady. Powiedz, jak ty z walki na walkę, jak tobie udaje się okiełznać właśnie te emocje? Czy każda walka to jest dla ciebie coś nowego, czy jednak z walki na walkę udaje ci się coraz lepiej okiełznać te emocje?
Na pewno z doświadczeniem wszystko przychodzi lepiej. Tak jak wspomniałem, praca z psychologiem sportowym mi pomogła super. Polecam każdemu zawodnikowi, który ma jakieś problemy z ogarnięciem swojej głowy, tak to nazwę. Na pewno nie wyjdzie to na złe.
Mhm. Jesteś strażakiem, zdaje się też, to też, czy tutaj szukałeś w tym pomocy, czy tak trudne wyzwanie, jakim jest gaszenie pożarów, też być może pomaga ci odnaleźć spokój w walce?
To są zupełnie dwie inne płaszczyzny, tak? Że powiem, praca zawodowa to jest związane jeszcze ze stresem, z różnymi drastycznymi obrazami. To zupełnie dwie inne płaszczyzny, nie można tego porównać.
Rozumiem. Ja jeśli mogę wtrącić trochę prywaty, to jestem niezwykle sentymentalny, albowiem przypominają mi się twoje walki kiedyś w KSW, między innymi z Patrykiem Wale. I czy ty w tamtym momencie, tocząc ten pojedynek, zdawałeś sobie sprawę, iż dzisiaj KSW będzie tak naprawdę na salonach oraz całe polskie MMA?
No wtedy miałem ile? 18-19 lat, więc nie byłem tego aż tak świadomy, aczkolwiek wiedziałem, że to coraz większe perspektywy przynosi i teraz widać, to jest najlepsza organizacja w Europie.
Mhm. To jest twoja taka zadra sportowa, aby być może kiedyś tam powrócić?
Nie powiedziałem jeszcze, koniec, więc jak najbardziej wszystko jest możliwe.
Tego ci życzę. No i myślę, że na koniec też warto wyróżnić tych wszystkich, którzy przyczynili się do twojej dobrej formy. Także kto to jest?
Oczywiście. Dziękuję przede wszystkim narożnikowi, trenerowi Damianowi, Radkowi, Adamowi, wszystkim chłopakom z klubu, wszystkim sponsorom. Przepraszam, ale nie będę wymieniał, żeby nikogo nie pominąć, ale dziękuję bardzo. Z wami zawsze jest raźniej.
A ja na koniec prawie pominąłem jeden z najważniejszych aspektów dzisiejszej, tegorocznej oczywiście, tegorocznych zmagań MMA, czyli no ta spinająca klamrą te 20 kilka lat MMA na polskim rynku, czyli gala KSW 100 i ogłoszenie walki Adriana Bartosińskiego z Mamedem Chalidowem. Walka, która właśnie łączy pokolenia. Jak ty na nią zareagowałeś i kto w twojej głowie rysuje się jako faworyt?
Na pewno bardzo interesująca, mam mega mieszane uczucia, darzę sympatią Mameda, znamy się, Bartosińskiego mniej, aczkolwiek wydaje mi się, że tutaj młodość kontra doświadczenie to jest 50/50. I Mamed może wyskoczyć z czymś nieprzewidywalnym, tak samo mega mocnym zawodnikiem jest Adrian, więc moim zdaniem to jest 50/50.
Rafał, to ostatnie pytanie, bo z rosteru czterech zawodników KSW dla Pudziana zostało trzech, czyli Errol Zimmerman, Łukasz Parobiec oraz Oliwier Thompson. Gdybyś ty mógł na jeden wieczór wejść w buty dyrektora KSW Wojsława Rysiewskiego, to z kim zestawiłbyś właśnie słynnego Pudziana?
Uj, trudne pytanie. Na pewno jakby to na gołe pięści, no Parobiec i chyba, że powiem, z sentymentu też kilka razy mijaliśmy się i wybrałbym Parobca. Aczkolwiek no Thompson teraz dzierży pas Babilonu, więc to też mogło być ciekawe starcie, bo jednak doświadczonym zawodnikiem jest i fajnie by to wyglądało.
Tyle dzisiaj Rafał Błachuta, który nie jest chyba do końca zadowolony ze swojego dzisiejszego performance'u, ale myślę, że kiedy jutro te emocje ochłoną, zobaczysz na Tapologii zielone światełko przy swoim rekordzie, to to też będzie taki znak, że to jest droga do kolejnych nowych wyzwań. Także ode mnie duże gratulacje i zdrówka na przyszłość.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.
Dzięki.